Trwa weryfikacja wniosków, które wpłynęły do Urzędu Miejskiego w Wejherowie w ramach pierwszej edycji Budżetu Obywatelskiego. Termin składania wniosków upłynął drugiego marca, natomiast ich weryfikacja potrwa do dwudziestego czwartego marca.
Teraz trwa weryfikacja pod względem kompletności tych dokumentów, które zostały złożone, ilości podpisów, a także czy zadania, które są wykonywane, propozycje zadań, czy są zgodne z zadaniami gminy.
Wejherowianie złożyli sześćdziesiąt cztery projekty, co też świadczy o dużej aktywności mieszkańców.
I są to projekty inwestycyjne dotyczące budowy chodników, placów zabaw, parkingów, ale także projekty miękkie dotyczące imprez sportowych na terenie miasta Wejherowa.
Pierwsza edycja Budżetu Obywatelskiego w Wejherowie to pilotażowy projekt, który ma na celu sprawdzenie, czy budżet obywatelski zyska zainteresowanie mieszkańców i jakie są ewentualne problemy z jego wdrożeniem. Pod głosowanie zostaną poddane te projekty, które spełniają wymogi formalne i zostały dokładnie opisane w specjalnym formularzu. Głosowanie potrwa od siódmego do dwudziestego ósmego kwietnia. Ogłoszenie wyników nastąpi siódmego maja. Do podziału jest czterysta tysięcy złotych.